Ty! Ucho lipka! Trochę krzywo to mam, ale nie widzę. Jest! Hej, cześć, witajcie, tutaj Damian z przyszłości, bo ja już jestem po zmontowaniu całego tego odcinka i powiem wam szczerze, że hu, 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 no takiego grubego openingu to dawno nie było. Po pierwsze wydaje pięćset złotych, po drugie mamy chyba z trzy czy cztery razy ósemkę w megaboxie, po trzecie, ale powiem tak cicho, legenda. No więc macie przed sobą naprawdę przekozacki odcinek, a ja jeszcze tylko powiem, że trzydzieści tysięcy łapek pod tym filmem i w kolejnym sezonie od razu kupuję cały karnet zadymiarski za pięćset złotych. Tak, zrobię to, ale pewnie nie dobijecie tyle łapek. I oczywiście, no jak ja już wydaję tyle pieniędzy, no to mam też coś dla was. Słuchajcie, karta Google Play o wartości pięćdziesiąt złotych, za którą sobie też możecie kupić właśnie karnet zadymiarski albo cokolwiek będziecie chcieli. Także jeżeli chcecie zgarnąć tą kartę, to wystarczy, że zostawicie łapeczkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujecie mój kanał, czyli wciśniecie ten czerwony guziczek tam na dole. No i w komentarzu napiszcie, ile legendarnych zadymiarzy macie na swoim koncie. Czy na przykład macie trzech, wszystkich, czy może nie macie żadnego, to też napiszcie i właśnie wtedy może zgarniecie właśnie tą kartę Google Play ode mnie, a ja teraz już życzę wam miłego oglądania. Jak widzicie, brakuje mi w tym momencie trzech zadymiarzy. Loli, Asha, no Asha to trzeba trafić, nie wiem jakim cudem, jak go dalej nie trafiłem. No i Meg. A Meg jest legendarna, no i ją będzie ciężko trafić, ale słuchajcie, dzisiaj wydajemy grubą kasę na Brawl Stars, wydajemy naprawdę grubą kasę na Brawl Stars, bo ja w tym momencie muszę doładować dwa tysiące gemów za pięćset złotych, żeby kupić cały karnet zadymiarski. I szczerze, obstawiam, że mi się to nie opłaci, że lepiej nawet byłoby zostawić te gemy i poczekać na jakieś oferty czy coś, ale zostawiliście naprawdę pod ostatnim openingiem całego karnetu o tyle łapek, naprawdę, giga, giga dużo łapek zostawiliście. Dlatego, no robię to dla was, widzowie, żebyście mieli fajny kontencik. W tym momencie portfel mnie zaboli. Dobra, klikam to. pięćset złotych na Brawl Stars, dobra, kręci się, kręci, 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 kręci. Zaakceptowane. Ej, to boli, to boli, serio. W sensie, tak, tak przyjmuję do wiadomości, że jeżeli pobiorę ten zakup, to nie będę mógł już odzyskać moich pięciuset złotych. Rozumiem, rozumiem. Chcę to kupić, trudno. Kupuję to, w ogóle dziękuję Dominik za suba. Uff, to dla ciebie, Dominik, właśnie między innymi. I dwa tysiące gemów, cyk. O matko, o matko, widzowie. pięćset złotych właśnie jest wydawane na Brawl Stars w tym momencie. Od razu sobie aktywujemy ten lepszy, bo to będzie bardziej opłacalne. Dobra, i ładujemy te klasy od razu. Speedrun, speedrun tych klas, jak najszybciej trzeba je załadować, jak najszybciej. Dobra, speedrunning, speedrunning, speedrunning. Ej, sto procent przydałby się jakiś taki guzik. Wymaksuj cały karnet od razu i tu na przykład od razu jakaś ilość gemów, nie? Kodu zapomniałeś. Co wy gadacie, że kodu zapomniałem? Nie! Ej, na czacie mi teraz osoby pisały, że zapomniałem kodu i to już by była w ogóle tragedia, ale kod Damian jest pisany. Jest pisany, ej, no co wy gadacie, wszystko pięknie. No, także też dziękuję każdemu, kto używa mojego kodu, Damian. Dobra, pyk, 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 trzydziesty poziom, trzydziesty poziom, dobra, trzydziesty poziom to już jest Lola, pyk, pyk, dobra, czterdzieści pięć poziomów już. Let's go, jeju, ile tego jeszcze? Tych tutaj tak mało już jest, nie? Ej, naprawdę. No dobra, no to będziemy mogli spróbować stopą coś otworzyć, ale słuchajcie, jeżeli dzisiaj nam nie wypadnie Meg, ani aż, to będzie giga, giga lipa i będzie mi naprawdę mega smutno. Ale mam nadzieję, że się uda. I tak, ja chciałem z- zrobić jeszcze jeden mały patent. Ej, Gazuś nie odbiera. A t- Halo?
Halo?
Potrzebuję od ciebie odpowiedzi na dwa pytania, dobra? Myślisz, że uda się dzisiaj coś trafić? Wydałem właśnie pięćset złotych na Brawl Stars.
Tak.
Kolejne pytanie do ciebie. Którą, który numerek wybierasz od jeden do, do siedemdziesięciu? Bo ja, ty masz zawsze szczęście, musisz wybrać jakiś numer i ja tą skrzynkę otworzę teraz. Tylko musisz wybrać numer. Który numer?
Pięćdziesiąt jeden.
Który? Ile?
Pięćdziesiąt jeden.
pięćdziesiąt jeden, dobra, czy tam jest skrzynka jakaś? Uwaga, jest Megabox, dobra. Jest Megabox i odznaka do Loli. No dobra, to Gracjan, klikam twojego Megaboxa. Chcesz jakiś magiczny sposób na otworzenie zrobić, czy coś? Masz dla mnie jakiś protip?
Mm, Lewą ręką.
Lewą ręką, no dobra, no to lewą ręką otwieram i bum. I jest piątka. Ej, ale widzowie, to może oznaczać, że jest, jest coś, jest coś, bo ja tutaj miałem wszystkich wymaksowanych. Chociaż nie, bo przecież po tym update'cie to można nowy level wbić, czyli to chyba nic nie będzie po prostu. Uwaga, sprawdzamy. No nie, dobra, jednak nic nie będzie, po prostu punkty. No ale no dobra, no dzięki Gracuś jak coś, to trzymaj się. Dobrym chyba patentem będzie, żeby odebrać najpierw Lolę. Może to zróbmy, odbierzmy najpierw Lolę, bo ja tu się giga stresuję. Nie, nie skina do Loli. Ty, albo mogę w ogóle odebrać skina do Loli jako pierwszego? Nie mogę, dobra, czyli najpierw trzeba Lolę odebrać. To klikamy sobie, słuchajcie, Lolę, odbieramy ją w tym momencie, let's go. Let's go, także nowy zadymiarz Lola. Jest już jeden nowy zadymiarz na tym odcinku, ale ja potrzebuję jeszcze jednego chromatycznego zadymiarza, a do tego wszystkiego jeszcze jest potrzebna ta legenda. Legenda Meg, halo, Gracjan sobie wydropił. Dlaczego ja nie mogę sobie wydropić? Proszę, no niech wypadnie. W ogóle tu są jakieś gemiki jeszcze do odebrania, więc całkiem okej. Wiecie co, może sobie walnijmy jeszcze tak na szybko, tutaj jeszcze to i ten pakiet odznak. Tu może wypaść coś fajnego. No i słuchajcie widzowie, bo dzisiaj dużo pieniążków naprawdę poszło na ten opening, także będę naprawdę wdzięczny, jeżeli zostawicie jakąś łapkę w górę. I w ogóle mamy tutaj tak, mamy tego Bulla, mamy Rico i mamy Piper. Okej, no dobra. No dobra, no ta Piperka taka klaszcząca, spoko, więc no okej. Dobra, damy sobie punkty od razu tej Loli. Chyba żeby sobie jakiegoś zadymiarza może wymaksować. Dajmy sobie do Jessie. Dawajmy sobie te punkty do Jessie, bo tak to ją sobie wymaksuję na ten nowy, nowy level, dziesiąty. Dobra, jeszcze emotka do Loli wpadła. Tutaj taka uśmiechnięta Lula, ale zębiska ma potężny, ty, trochę jak Huggy Wuggy. <laughs> Ej, czy teraz Jessie jest... Jessie plus do sto dwadzieścia pięć? Dobra, max mam, max mam na Jessie. I patrzcie, teraz sobie ulepszymy od razu tą Jessie. Machniemy ją na ten level i okej. Miejsce na wyposażenie odblokowane. I co? I teraz ja tutaj dostaję te żetony i mogę sobie teraz coś do Jessie machnąć od razu. Dobra, ale mam dla was teraz szybką zagadkę. Co takiego trzymam w tym momencie w rękach? Co to jest? Jak obstawiacie? Jeszcze wam tutaj poobracam. <laughs> Chociaż i tak macie to zablurowane, ale może jakoś wam to pomoże. Co to takiego? Uwaga, uwaga, nadszedł moment prawdy i... O, tak, jest to pudełko od kozackiego sprzętu, który od jakiegoś czasu mam okazję testować. A mowa to oczywiście o klawiaturze gamingowej Huntsman V dwa od Razera. To ja odłożę to pudełko, bo i tak tutaj samo pudełko jest niepotrzebne. Pierwsze, co rzuca się w oczy, no to oczywiście to, że jest ona T K L-ką, czyli nie ma tej klawiatury numerycznej z tej strony, przez co jest troszeczkę mniejsza, krótsza e, niż takie zwykłe. Jest to na pewno duży atut, jak ktoś musi gdzieś wyjeżdżać czy coś i brać ze sobą klawę, no to po prostu większy komfort tutaj jest, żeby zapakować sobie ją gdzieś czy coś.
No i moim zdaniem takie mniejsze klawy są po prostu ładniejsze. No ej, wypowiedzcie się sami, serio. Jakoś giga wygodnie mi się jej używało, nigdy wcześniej nie korzystałem z T K L-ek, a naprawdę zrobiła na mnie fajne, fajne wrażenie. Ale to może też z uwagi w sobie na inne rzeczy. Na przykład na taką giga wygodną podstawkę. Ej, słuchajcie, troszeczkę teraz nie wiem, może będę się za bardzo jarał tym, ale serio, to jest jakaś podusia. No to jest jakaś podusia, ja się nigdy z czymś takim nie spotkałem. To jest jedna z rzeczy, których nie wiedziałem, że potrzebuję, naprawdę. Taka giga miękka i wygodna podkładka pod nadgarstki. <laughs> Piękna sprawa. Każdy klawisz jest oczywiście P B T, no i ma żywotność na poziomie stu milionów kliknięć, także nie musicie się obawiać, że tutaj coś za dużo przeklikacie, bo to jest naprawdę dużo. Ma też double clicka, no i oczywiście wszystkie switche w niej są optyczne. Co w połączeniu z technologią Razer Hyperpolling sprawia, że jest to jedna z najszybszych mechanicznych klawiatur do gier dostępnych na rynku, no i przewyższa standardowe modele aż dziesięciokrotnie. Z mojej strony mogę zapewnić, że do grania, użytkowania, czy właśnie jakiegoś montowania filmów naprawdę ta klawiatura totalnie, totalnie się sprawdza. Więc jeśli potrzebujecie takiego sprzętu, no to link do tej klawiatury znajdziecie w opisie, gorąco mogę wam ją polecić. No i możemy już przejść do skrzynek, czyli do tego, co tygryski lubią najbardziej, do tego, co kosztowało pięćset złotych, także come on, no musi tutaj dzisiaj coś fajnego wpaść. A jeszcze, a jeszcze to przegapiliśmy, o proszę, jeszcze tu przegapiliśmy. No dobra, no to dajmy tej Loli, dajmy jej. Jeszcze sobie skinka odbierzmy. W ogóle, ja w ogóle widziałem, że wy piszecie, że ten skin jest brzydki, czy coś. A według mnie jest serio giga koksem, naprawdę. No przecież ten skin to jest Terminator B osiemset. Fajny jest, naprawdę. Ej, napiszcie w komentarzu, co myślicie o tym skinie. Moim zdaniem jest giga koksem, nie? Przecież taki pierwszy poziom w ogóle w karnecie. No to okej, słuchajcie, otworzyliśmy na razie tylko jednego megaboxa, nic tam nie było, więc zostawmy sobie te megaboxy. O, ty, dobra, aha, bo ja jeszcze tego nie widziałem, ale to klikłem szybko. To są te punkty niebieskie na te wyposażenia. I come on, no coś nowego, coś nowego. O, okej, żetony wyposażenia, odporność. No dobra, czyli teraz mogę dać jakiemuś zadymiarzowi większą odporność, jak będę miał już ten level. E, albo na przykład mogę właśnie ten, tej Jessie już chyba zrobić, nie? Tymuś napisał w tym momencie na czacie, zrób trzy obroty i kliknij łokciem w Megaboxa S. S-Meg. No dobra. No dobra, no to biorę Megaboxa dla Tymka, bo Tymek napisał. I muszę to zrobić łokciem jakoś. No dobra. No to raz. Dwa. I trzy. I łokieć. O nie? No czy trafię w ten... Dobra. I łokieć jeszcze raz. Tymek? Tymek, jak ty jakieś czary robisz chyba. Jak ty jakieś czary robisz? Ej, chłopcu zaczarował. No Tymek na czacie przed chwilą napisał, zrób trzy obroty, łokciem yy, kliknij Megaboxa. No i co się stało? I siódemka. Bardzo dobrze. I Tymek, jesteś jakimś koksem totalnym. Tymek mi tu dzisiaj humor poprawia. Uff. Dobra, powiem wam szczerze, że robi się gorąco. Robi się gorąco. Pierwsze, co nam teraz się pojawi, to będą te punkty. No dobra. I teraz jest sześć. Czyli to oznacza, że będzie jedna rzecz, czy będą dwie rzeczy? Dobra, zaraz to sprawdzimy. Zra- zaraz to sprawdzimy, także klikamy. Dobra, po pierwsze jest kolejny w ogóle ten żeton wyposażenia. No dobra, i teraz mamy pięć.
Dobra, klikamy trzy, dwa i najważniejszy klik w tym momencie. No nie! Czyli jak wypada teraz siedem, to może być nawet taka totalna lipa? No dobra, no co prawda jest ten jeden slot wyposażenia, ale co to ma być? Ja tu pięćset złotych wydaję, tu chcę meg dostać, halo! Ta skrzynka? No też, też nic, tylko punkty? No dobra, jeszcze ten, ta duża, jeszcze ta duża na speedrunie. Jest! Dobra, speedrun! Speedrun zadziałał. Okej, jest w końcu jedynka świecąca. I co pisze czat? Pierwsze co zauważyłem na czacie, Jula Lampa napisała nosem, żeby nosem otworzyć. No dobra, no to nohal. I gadżecior, i gadżecior właśnie do Loli. To jest chyba dobry znak, bo Lolę dopiero co przed chwilą wbiliśmy na siódmy, już od razu dostaliśmy do niej gadżet. Czyli no chyba powinniśmy trafić jakiegoś zadymiarza. Aż sobie nawet, ej, aż sobie nawet sprawdźmy procenty. Legenda zero jeden siedem zero siedem, a mityczny zadymiarz zero dwa sześć jeden jeden. Dlaczego mam na mitycznego zadymiarza takie procenty? No bo to jest właśnie aż. No nie no, aż to musi wypaść, no. Ale no dobra. Dla widzów. sześć. Jeżeli te punkty pierwsze wypadają, to znowu nie będzie chyba nic nowego, tak? Czy będzie coś? No dobra, sprawdźmy. Złom wyposażenia. No dobra, no mam ten złom. No i mam piątkę poza... Ech, te szóstki, dobra, czyli teraz trzeba celować w siódemki. Aktualnie trzeba celować w siódemki, szóstki nic nie dają, trzeba zapamiętać. Damian, nie poddawaj się, otwórz może Big Boxa nosem. No dobra, to dla ciebie nos Big Box. Okej, trójka, no dobra, czyli nic nie będzie. Kolankiem, tylko z kolankiem może być mały problem, bo to muszę jakoś, muszę tak zrobić. Uwaga. Czy dam radę? No otwórz się. <laughs> Dobra, czekajcie, czekajcie. Dobra. Proszę tego nie szatować. Bum! Ty! Znowu jakiś git sposób od widzów. <laughs> Ale że kolankiem tako gadżecik do Sandy tutaj? Kolejny atak Sandy usypia przeciwników na jedną sekundę. Obudzą się jednak, jeśli otrzymają obrażenia. No dobra. Dobra, tu nam zostały takie trzy big boxy i te dwa się tak świecą fajnie. A tu w ogóle Narpa Minecraft zostawił suba. Dzięki Narpa Minecraft za suba. I jak też się chcesz pojawić na tym ekranie, no to zostaw suba w tym momencie, mordeczko. Zróbmy najpierw tego. Czwórka. No dobra, El Primo i tyle. Dobra, tutaj sobie tą dużą skrzynkę jeszcze walniemy od razu. Też czwórka. Lodomira weź! Dobra, gdzie jest Lodomir? Lodomir! Idę po Lodomira. O. Siema. Witam państwa. Tutaj Lodomirek sobie przyszedł. Robisz na szczęście te trzy skrzynki i tego megaboxa dla ciebie. Na szczęście tutaj Lodomirek jest trzymany. Szczęśliwa łapka Lodomira. Będzie otwierane szczęśliwą łapką Lodomira, słuchajcie, ten megaboxior. Coś wypadło. Punkty życia. Okej. No i tutaj. A, Stefan K. napisał pupą Lodomira. <laughs> Nie no, Lodomir ma szczęśliwą łapkę. Ja wam mówię, Lodomir ma szczęśliwą łapkę, patrzcie to. Bum. I Lodomir, teraz użyć swojej łapki jeszcze na chwilę.
Jest szóstka. I ta szóstka niestety chyba, Lodomir, oznacza, że nic tu nie będzie, co? Przez ten złom cały. No ta, no nie ma nic. No jest jak jest. Dobra, no chyba Lodomir nie ma farta dzisiaj. Łokieto, Konrad, pozdrawiam, jak najbardziej. No to łokieto dla Konrada. Pyk. I pyk. I też chyba nic, Konrad, wiesz? Też chyba nic, niestety. Otwórz masce Gracjana. No dobra. Niech będzie, może trzeba trochę Supercella oszukać. Witam, witam, tutaj jest Wielki Mario. <laughs> Wielki Mario przybywa, ja wcale nie jestem Damian. To nie tak, że tu trzeba coś trafić, panie Supercell. Wiem, że tutaj Damian nie może trafić nowych zadymiarzy, ale może, może chociaż Wielki Mario. Dobra, no widzę, że jest ciężko. To Wielki Mario otwiera nosem, let's go. Trafiłem? Bo nie widać. Ej, ale wiecie, jak tutaj jest mało widać? Serio, ja podziwiam Gracjana, że on ten normalnie tak siedzi w tym. Jak on tu w ogóle gra? <laughs> Ale serio, on macha... Nie, pokazałem twarz i nic nie będzie. No dobra, czekajcie, sprawdzamy. Ty! Ucho lipka! To jednak Supercell chyba się nabrał, że, <laughs> że to nie ja otwieram. Ej, co jest? Udało się, widzowie, mamy to. Jeszcze Bartek suba zostawił. A mamy osiem przedmiotów. Dobra, to ja nie zdejmuję tej maski, nie? Ja nie zdejmuję tej maski, to Meg będzie. Jak to będzie Meg, widzowie, wreszcie. Czaicie bazę, co tu się właśnie wydarzyło. osiem przedmiotów. pięćset złotych w tym momencie zostało wydane. Oczywiście z kodem Damian. I musimy coś trafić fajnego. Dobra, no nie, żeton, nie, nie, nie. Czy, czy to... A nie, dobra, jednak chyba coś będzie. Bo ja już tutaj się wystraszyłem, że te żetony po prostu wypadną. Nie, no błagam. Błagam, no nie. No nie, punkty. Griff, Spike. Dobra. Jest, dobra, jest jedynka świecąca. Nie no. Widzowie. <laughs> Ja tutaj oszaleję za chwilę, nie? W sensie, no naprawdę giga mi zależy, żeby tutaj wypadł, no chociaż aż. No już jak nawet Meg nie wypadnie. <clears throat> Okej, no dobra. Legenda, rozumiem. I tak mam nawet na nią spore szanse, ale zrozumiem. Ale aż, proszę, come on. Co mam zrobić? Nosem Lodomira. No nosem Lodomira na szczęście. I... No i gadżet! Dobra, Lodomir, ty chyba dzisiaj nie masz za dużego szczęścia. Wracasz sobie odpoczywać na łóżko. No niestety. Tak się nie robi, Supercell. Co to za prank? Ja już się ucieszyłem, że osiem. Spike'a wziąć? Spike, bo w sumie Spike może przyciągnąć drugą legendę. Coś takiego. No dobra, to niech będzie Spike. Ale czekajcie, bo ja tu mam jeszcze jedną kozacką rzecz. Wiecie, co to jest, widzowie? To jest, to jest małpka, to jest małpka. Ale nie o to tu chodzi. Wiecie, co to jest? Ty, no ślepo można otwierać, no dokładnie z tym. Ale mi nie o to chodziło, bo to jest szalik Edgara, który też dostałem od Supercella. Żeby szalik Edgara dał szczęście, to by było naprawdę grubo. Jest zimno na dworze, no to szalik Edgara musi dać szczęście. Witam serdecznie. Jest niebezpieczny, dobra. To w szaliku Edgara robimy speedrun. Na razie Spikeson sobie leży. Zobaczymy, jak wyjdzie ten szalik Edgara. I za chwilę zobaczymy, co tu się wydarzy takiego. No nie, no ale była ta ósemka, to naprawdę ja myślałem, że to będzie coś giga, giga dobrego. W ogóle to wszystko otworzyliśmy, nie? No tak, wszystko tu otworzyliśmy już.
Bum. Znowu czwóreczka. O, dobra, znowu ten. Znowu to wyposażenie. Dobra, trochę tego będę miał chociaż, nie? Dobra, Edgar, robimy w ciemno. Robimy w ciemno, bo coś, coś nie idzie. Dobra, ja w tym momencie nie wiem, co się trafia. Ty, bo coś wypadło chyba przed chwilą, nie? I teraz też chyba coś wypadło. Ej, ja megaboxa otworzyłem, czy co się dzieje? A, nie. <laughs> To zróbmy jeszcze jedną skrzynkę w ciemno, jakiegoś megaboxa zróbmy w ciemno. Albo jeszcze te dwie machniemy, czekajcie. Raczej nic. Czekajcie, trafię w następną skrzynkę, czy nie trafię? Trafiłem chyba. I otworzyłem. No słyszę, słyszę, że coś się dzieje. No znowu nic nie wypadło. Ale dobra, to nie był megabox, git. Czekajcie, dobra, zamkniemy sobie, zamknę sobie oczy i otworzymy teraz megaboxa. Proszę zobaczyć. Ja tutaj nic nie będę totalnie widział. Niestety szalik Edgara taki jest. Megaboxik w ciemno w tym momencie. Boom. trzy, dwa, jeden. I teraz jest jakaś liczba na dole. I jeżeli to jest jakieś osiem, dziewięć czy coś, to pewnie jest dobrze. Korci mnie, żeby podejrzeć. Jeżeli jest jakaś słabsza liczba, to jest gigalipa, ale jeżeli jest jakaś taka faktycznie dobra, nawet siedem jakby było, to chyba już jest git. To by było dobrze. Dobra, na słuch, na słuch to robimy. Dobra, pierwsza rzecz, ten, ten całe, to całe wyposażenie, ten złom cały, tak? Dobra, dalej. Ej, dobra, dalej nie dostaliśmy żadnego tego tutaj sprzętu, w sensie tego wyposażenia, więc okej. Trzy, tutaj też jakieś punkty. Cztery, tutaj też jakieś punkty. Pięć, też jakieś punkty, dobra, i uwaga. Ty, sześć? Też jakieś punkty? Co jest? Dobra, to klikam jeszcze raz. Było, było coś. Jeszcze jeden jest! Jeszcze jeden jest świecący, dwie rzeczy! Okej, jest dobrze! Super atak Edgara doładowuje się szybciej pięćset dwadzieścia pięć procent przez cztery sekundy. Ej, dobra, ja to zakładam z powrotem. Czat tutaj widzę, pisze, że cały czas dwie rzeczy czy coś, a ja tu serio nic nie widziałem. Ja już tak w liczeniu się nawet tam zgubiłem. <laughs> Ej, dobra, czyli co? Czyli było osiem chyba. Czy było osiem i nie było żadnego tego sprzętu. Dobra, to ja nie patrzę. Ja nie patrzę? Nie widzę, nie widzę. Tylko trochę krzywo to mam, ale nie widzę. Jest! Meg! Jest! Mamy to! Jest! Come on! Megabox w ciemno, udało się, dobra, czyli się dzisiaj opłaciło. Ja! Mamy to wreszcie, dobra, jest. Mamy tą legendę. Jezu, ile to było czekania, ile to było kombinowania w ogóle z tymi megaboxami, żeby, żeby zrobić coś fajnego i dzisiaj się udało.
I dzisiaj się udało. Meg ma formę podstawową, jest zaawansowaną, w której <laughs> wskakuje do swojego pancerza mechy. Pancerz stopniowo traci punkty życia, a gdy ulega zniszczeniu, Meg wraca do podstawowej formy. Nie no, czy nie no, niesamowita skrzynka, nie? Widzowie, szalik Edgara na oczy, szalik na oczy, zamknięte oczy, nie, nie widzisz, co jest w Megaboxie, otwierasz go, a tu ci wypada legenda. Ej, naprawdę, no super coś, nie? Pewnie sąsiad mnie za, zaraz do mnie przyjdzie i powie: halo, co pan się tak drzesz? A ja powiem, przy pana, ja tu Meg trafiłem, no. <laughs> Zrozumie, zrozumie, nie? Ej, jest dobrze, fest. Jest dobrze, w sensie już mnie mniej boli tak w środeczku, że pięćset złotych właśnie wydałem na Brawl Stars, bo mamy legendę chociaż. Tak, udało się. Udało się nasze założenie spełnić. Huh, jest pięknie, a może być jeszcze piękniej. Słuchajcie, za to, że dzisiaj tutaj Meg wypadła, to myślę, że musicie zostawić koniecznie łapkę w górę, bo to są naprawdę dobre emocje. A jak jeszcze nie subskrybujecie kanału, no to zasubskrybujcie oczywiście. Dobra, klikamy dalej, bo mamy jeszcze troszeczkę rzeczy do otworzenia. I wiecie co, jest szansa, że dzisiaj zrobimy coś takiego, jak wymaksowanie konta. W sensie będziemy mieć wszystkich zadymiarzy, no nie na maks, ale będziemy mieć, możemy mieć dzisiaj wszystkich zadymiarzy, nie? A ja w ogóle, ja tego Spike'a tu trzymałem, bo ktoś wcześniej pisał, żeby przynieść Spike'a na szczęście, to ja go tu przyniosłem, trzymałem go sobie tu na szczęście, no i udało się, przyciągnął legendę, nie? Lecimy, słuchajcie, z tym koksem, nie? A i teraz ten opening zmienia vibe. Ja tutaj jestem totalnie, totalnie, totalnie szczęśliwy. Meg. Okej, to jeszcze Asha poproszę, tak? W sensie super cel, naprawdę, no ten Ash może tam się gdzieś pojawić po prostu, serio. Ja będę szczęśliwy. O, tu jakiś ten znowu, dobra, super. Dla mnie to jest troszeczkę niesamowite, w sensie totalnie nie widziałem tej skrzynki, nie widziałem, jaka liczba była i tak dalej, a to nagle bum. <laughs> I Meg sobie wypada. I tylko słyszę, że zadymiarz leci na, na słuchawkach. Ja. Ej, naprawdę widzowie, serduszko dla was, serduszko dla was, bo wy namówiliście mnie na ten opening, zostawiliście naprawdę dużo łapek, żeby to dzisiaj zrobić i wydać te pieniądze na Brawla, no i jednak się opłaciło. Mieliście rację, widzowie, no widzowie zawsze mają rację. Dobra. Czwóreczka, jednego zadymiarza. Czemu masz kwiatka na środku pokoju? Słuchawkami Megaboxa otwórz, proszę, nigdy nie bywałem. Marcel, no dobra, to dla Marcela. No dobra, to me- dla Marcela. Bum, nie trafiłem. Ej, słuchawkami będzie ciężko. No dobra, trafiłem jednak. I szósteczka, czyli to oznacza, że chyba nic z tego, co ostatnio ustaliliśmy, chociaż... No nie, no chyba nie. Niestety z szóstek już nic nie leci w tym momencie. No ale dobra, sobie odbierzmy od razu tą odznakę, tu jeszcze dużą skrzynkę. Ale ze mnie w ogóle, nie wiem, w sensie mam jakąś taką euforię w sobie, radość czy coś, nie? I... Uff, pięknie, w sensie fajnie, naprawdę, naprawdę fajnie, że się udało. Naprawdę fajnie, że się udało, bo myślałem, że to będzie kolejny smutny opening Brawl Stars, kiedy nic nie trafiam, kiedy wydaję naprawdę dużo siana i nic nie trafiam. Otwieramy dużą skrzynkę, let's go. I czwóreczka.
Dobra, to jeszcze tu mamy odznakę, na szybko odebraną. Tu mamy jeszcze to. Czwórka, trójka, dwójka, jedynka, no znowu nic nie ma. Zaraz to sobie zobaczymy. Myślę, że po tych skrzynkach... O, dobra, kolejny ten. Spoko, dużo ich natrafiałem, więc będę mógł sobie pokminić, do kogo coś tam dać, czy coś, jak sobie ich... Uuu! Ej, razy dwa. Dobra, ej, to był jakiś szalony big box teraz, widzowie. To był jakiś szalony big box. Bo tak, tutaj dostajemy tarcza razy dwa, żeton wyposażenia i jeszcze mamy świecącą jedynkę. Ale dymy. Co to jest za gra? No to jest Brawl Stars, mordeczko. Tak wygląda w tym momencie Brawl Stars. Troszeczkę się tu pozmieniało. Ej, czat nie wierzy. Czat nie wierzy, z tego wychodzi, że czat nie wierzy, że tu będzie Ash. A ja wierzę. Ja wierzę, że tu będzie Ash i klikamy. I mieliście rację jednak na czacie. Bo to jest Pam. Pam, Gwiezdna Moc. Mamusiny uścisk. O, taki uścisk dla, <laughs> od mamusi Pam. Działko leczące dodaje teraz wrogowi osiemset punktów. Okej. O, spoko, spoko. Taki big box, okej. Ty, tu jeszcze dwadzieścia gemów jest. No dobra. Tu jeszcze Lowle sobie klikniemy od razu z lajkiem. Tom Lowle sobie klikniemy. I Tom Lowle. Oj, odbierzmy sobie może skina do Loli. Wow, nowy zadymiarz. A nie, bo to skin do Loli. Także spoko. Tutaj Lola, jej tutaj taki lisek jakiś karmazynowy, taki bardziej chyba purpurowy, różowy, coś tam deseń. Nie, jakiś taki kolor. Lola Rebeliantka. Ty, to trochę nawiązanie do Star Warsów. W sumie mogłaby być jakąś postacią ze Star Wars. To słuchajcie, no teraz przyszła pora na pakiet oznak, a w środku mamy pana P, mamy Squeaka i tutaj fajnego Squeaka. Taki... Taki... Squeak. Dobra, zostały nam same megaboxy. O, osiem. osiem megaboxów nam zostało do otworzenia. osiem szans na tego tutaj pana. Aż przyjdź do nas, no chodź, no już musimy, będziemy mieć wszystkich, no będzie pięknie, chodź, chodź tu Aż. Dobra, zarymuj, otwórz megaboxa i wleci Ash. Do, dobra, to jakiś szybko ram, rym jakiś potrzebujemy. Potrzebujemy jakiś szybki rym do Ash. No i fajnie, no dziękuję za suba. No i fajnie, także pozdrawiam. Yy, no. No to słuchajcie, lecimy z rymem. I Supercell, ja kocham was. Niech w tej skrzynce będzie Ash. I osiem przedmiotów, dobra. Czyli kochamy Supercella, jak najbardziej. Supercell, my się lubimy. My się lubimy, Supercell, wiesz o co chodzi. <laughs> Jest dobrze. Jest dobrze, widzowie. Chcecie, żeby zrobić znowu skrzynkę w ciemno? Niech będzie, niech będzie. Dobra. Czyli tak, wiemy, że osiem przedmiotów, wtedy nie wiedzieliśmy. No to robimy. Pyk. Trafiłem? Co ja zrobiłem? Ja już mam oczy zasłonięte szalikiem Edgara i lecimy. Dobra, czyli to jest pierwsza rzecz. Eee, to całe tutaj te złomy. <laughs> Każdy ziom zbiera złom. Tutaj teraz nam wypadł, y, jakieś to wyposażenie nam wypadło. Dobra, teraz normalne punkty. Teraz też normalne punkty. Teraz też normalne punkty. Teraz też normalne punkty.
Teraz też normalne punkty i zostaje nam jedynka świecąca w tym momencie według moich obliczeń. Nie może być nic więcej. I czy to będzie zadymiarz? Słyszę, słyszę, ja słyszę. Ja po dźwięku jestem w stanie rozpoznać, że to nie jest zadymiarz. No niestety, no. To jest gwiezdna moc Berserker. Tak, dokładnie tak to się nazywa. Rrr. W ogóle słuchajcie, jeżeli macie jakiś fajny pomysł, jak otworzyć megaboxa, <laughs> bo włosy mi się rozwaliły, to napiszcie koniecznie w komentarzach, to ja na pewno zrealizuję ten pomysł, albo przynajmniej się postaram. Otwieraj piętą. Dobra, niech będzie. Niech będzie pięta, jedna. Próbujemy piętę. <laughs> To nieźle tą piętą przejechałem. To nieźle tą piętą przejechałem. Ty, to będzie trudniejsze niż mi się wydaje, bo ja mam tu biurko dosyć wysoko. O nie. Dobra. Ty, otworzyłem. Jest siedem. A to muszę chyba całego piętą otworzyć. Dobra, niech będzie. Dobra, obrażenia. No, klik, klik. No dobra, to nic nie ma. Ale jednak w ten sposób nie działa. No nikogo nie mogę ulepszać. Nawet Meg? Ty, a czajcie, że ja żadnego punktu do Meg jeszcze nie trafiłem? Przez tyle skrzynek, co teraz otworzyliśmy? Ani jednego punktu do Meg nie trafiłem. Co jest? Dobra, dawaj trzy obroty i mikrofonem proszę. Wierzę, że będzie osiem. No dobra. Trzy obroty i otworzyć mikrofonem. Do zrobienia. I dobra, i mikrofon? Chodź tu. <laughs> Nie, no ja nie, nie trafiam. No nigdy nie trafię. Dobra, czekajcie. Bum. Bum. No niestety nie jest osiem, mordko. Nie jest osiem, jest siedem. To może oznaczać, że trafiamy znowu to wyposażenie magiczne. Nie ma nic niestety. No nie ma nic. Tupnij dwa razy i powiedz kotek motek. Najwyżej wkurzę moich sąsiadów z dołu, przepraszam sąsiedzi. Kotek motek. Dokładnie tak miałem powiedzieć. To i dobra, no i sprawdzamy, no i szóstka. Czyli tutaj nic. Oj, punkty do Meg wreszcie! Dobra, ty kotek motek działa na punkty do Meg. Nareszcie dostała tam Meg, biedna, jakieś punkty. Ktoś napisał, żeby obrócić się trzy razy i zrobić no look megabox. No dobra, ale to może zrobię nawet tak. Dobra, to kliknę. Raz, dwa, trzy i tak. Let's go. I nie mam słuchawek nawet na głowę, więc nie wiem totalnie co wypadło i nawet nie słyszę. Dobra, i klikamy. Jeden, jedno kliknięcie, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Ej, czyli była ósemka? Już myślałem, że się skończył ten megabox ogólnie, ale jest dwójka, a już sześć razy kliknąłem. Czy była ósemka, czy nie była? W ogóle macie dzięki za suba. Ej, było osiem, czy nie było? Halo? Było. No dobra, no to klikamy. Dobra, czyli tak, czyli dostaliśmy znowu to wyposażenie. I teraz trafiamy Asha, moi drodzy. To jest ten moment, kiedy trafiamy Asha. trzy, dwa, jeden, BUM!
No i trafiliśmy uziemienie. Ale jeszcze nam zostały trzy ostatnie megaboxy. Nadzieja umiera ostatnio, dokładnie, ale i tak jest mek, ja już jestem naprawdę zadowolony, jestem szczęśliwy. Ale fajnie by było, jakby wypadł, no bo szanse są duże. Żyj z całych sił, otwórz dla mnie, dobra, otwieramy dla Żyj z całych sił, bo Żyj z całych sił w ogóle dostała do mnie moda właśnie na czacie, a ja wiem, że ona, nie wiem, od kilku miesięcy zawsze każdy filmik komentuje, zawsze komentuje każdy post na grupie Pingwinki Damiana na Facebooku i wiem, że jest mega aktywna, także dla niej otwieramy tego megaboxa. Proszę cię tutaj, dla Roxanki megabox, no i niestety tutaj już szóstka, no przed chwilą była ósemka, to nie, nie oddało, nie oddało, ale dla ciebie był, tak, Roxana megaboxior. Powiedz, czary mary, pika pika, aż wylatuje z tego boksika. Widzowie, te czary nasze nie działają już, już nie działają. Ej, te megaboxy w ciemno naprawdę dzisiaj oddają mocno. Więc dobra, ja ufam wam, widzowie. Robimy to. Dobra, totalnie nic nie widzę, ale przypadałoby się tego megaboxa trafić. Chyba klikłem. Chyba go kliknąłem, więc jest dobrze. I uwaga, dobra, trzy, cztery, bum. Jest już jakaś liczba na dole, ale jaka, to, to nikt nie wie, także sprawdzamy. Bum, jedno kliknięcie, drugie kliknięcie. To chyba już są punkty normalnie, czyli nie było żadnego tego dzikiego e, wyposażenia. Trzecie kliknięcie, czwarte kliknięcie, piąte kliknięcie i teraz jest chyba decydujące kliknięcie, szóste i jeżeli teraz jest jeszcze jedynka, albo dwójka, albo nie wiem, no jakby była trójka, to by było coś niesamowitego, raczej nie ma trójki, ale jeżeli teraz jest jedynka, to znaczy, że coś będzie i uwaga, sprawdzamy? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. A widzę, że na czacie tu piszą dziewięć. <laughs> No ja myślę, że jeszcze tego Asha damy radę trafić na spokojnie, no procenty są na niego duże. No i w tym filmie to by było na tyle, serio grubo, nie? Naprawdę nie wiem, kiedy ostatnio było tyle ósemek w filmie, czy w ogóle legenda, czy coś i pff, no do tej pory po prostu mózg mi eksploduje, także słuchajcie, no to by było już na tyle, widzimy się w kolejnych filmach już niedługo, jeszcze tylko przypominam o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, no i napiszcie coś w komentarzu fajnego, to może właśnie dostaniecie też tą kartę Google Play. No ode mnie to teraz już zdecydowanie tyle, widzimy się w kolejnych filmach, siema!
E Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. E e Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. E e Eluwina, aha, Eluwina, aha.